Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na grudzień 2020 roku. Karty oczywiście były wcześniej tasowane, jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać dla Panny na grudzień 2020 roku. I zaczynamy. W przeszłości dwa kielichy, teraźniejszość, cztery buławy, przyszłość, wieża, karta rada, paź mieczy, środowisko, otoczenie, rydwan, trudność, mak, co zrobić? 8 mieczy i wynik. Mamy tutaj sąd. I zaczynamy. Zaczynamy oczywiście tutaj od przeszłości. Jeszcze trochę przesunę te karty. Mamy dwa kielichy, więc może jakieś piękne uczucie, może coś się rozpoczęło, może coś się rozpaliło, a może po prostu był to czas, w którym relacje były bardzo, bardzo istotne, tak? Którym właśnie może trzeba było się przyjrzeć, wymagały jakiejś może interwencji, no ale może tak jak powiedziałam, po prostu może kogoś poznaliście, może jakieś właśnie wielkie, fajne uczucie, tak? Może coś przyszło do Was. Natomiast w teraźniejszości bardzo pięknie pokazują się tutaj cztery buławy, czyli taka stabilność, szczęście, radowanie się też z innymi ludźmi swoim szczęściem, pokazywanie tego szczęścia. Myślę, że właśnie dla niektórych może, jeżeli kogoś poznaliście właśnie w przeszłości, może jakieś właśnie plany, może jakiś ślub będzie się tutaj właśnie, jakieś plany związane z ślubem będą się tutaj dopinały. A może po prostu, jeżeli już jest to jakaś relacja, która już jakiś czas już istnieje, no to po prostu taka właśnie enklawa takiego szczęścia bardzo, bardzo ładnie się tutaj pokazuje. Też może jakieś spotkania właśnie, też z rodziną może, czy z przyjaciółmi, więc taki bardzo przyjemny czas tutaj. Natomiast w przyszłości jest tutaj jakaś wieża, może coś przyjść do Was zaskakującego, coś przemieniającego Was. Może to Wy też po prostu tą wieżę powodujecie, tak? Coś po prostu burzycie, coś, co właśnie, co uważacie, że po prostu no, powinno być zburzone, że dalej tak nie chcecie. Albo tak jak mówię, no po prostu coś, jakaś niespodzianka taka przychodzi z zewnątrz, która może być dużym zaskoczeniem, tak? Oczywiście może to być większa rzecz, ale także może to być jakaś mniejsza, taka bardziej błaha, tak? Ale jest to też taka energia długo działająca, więc może ona przyjść w takiej niedalekiej przyszłości, ale też i troszeczkę dalszej, tak? I no po prostu coś Wami może po prostu może potrząsnąć, poruszyć Was tak dogłębnie, może będzie trzeba właśnie coś zmienić i zająć się jakimiś sprawami, tak naprawdę rozebrać coś do samego fundamentu, żeby tą wieżę po prostu odbudować już na takich zdrowych, fajnych fundamentach. Oczywiście to nie musi być związane tutaj z tą dwójką kielichów i z czterema buławami. Może to mieć jakiś tam wpływ, ale to niekoniecznie. Oczywiście no, może też być i tak, że coś tutaj powiedzmy w jakiejś relacji się też może coś się wydarzyć, tak? Ale tak jak mówię, to mogą być różne, bardzo, bardzo różne rzeczy związane z tą wieżą. Natomiast karta tutaj rada, mamy pazia mieczy. Myślę, że tutaj trzeba uważać na tego pazia mieczy, żebyście właśnie zbyt pochopnie czegoś nie oceniali, żebyście zważali na to, co mówicie, żebyście czegoś po prostu nie żałowali, żebyście może, jeżeli Wy powodujecie tą wieżę, żeby się przyjrzeć, żeby to nie było takie impulsywne, jak ten właśnie paź mieczy, bo tak jak mówię, no łatwo jest zburzyć coś, jeżeli właśnie było to pozytywne, tak? Łatwo jest zburzyć, a potem no, odbudować już no, jest dużo, dużo ciężej. I dlatego tutaj bym się przyjrzała temu paziowi. Jeżeli właśnie będziecie wchodzić w taką energię tego pazia mieczy, robić rzeczy jakieś takie bez przemyślenia, jako impulsywne takie bardzo, więc tutaj bym się wyhamowała i na to zwróciła uwagę, żebyście po prostu później czegoś nie żałowali. Więc tutaj się pokazują właśnie te energie i myślę, że można na to zwrócić właśnie baczniejszą uwagę, na tego pazia w sobie, na tą energię. Więc może trzeba uważać na osobę taką, która właśnie wchodzi w taką energię pazia mieczy. Może ktoś, może na waszej drodze właśnie stanie taka osoba, która właśnie za bardzo najczęściej częściej mówi bez przemyślenia niektóre rzeczy, tak? I żeby, jeżeli Wam na tej osobie zależy, na tej jakiejś relacji, czy na jakiejś sprawie, no to może nie brać tego do siebie, tak? I właśnie, żeby wyhamować trochę tą wieżę wtedy. No myślę, że to będzie różnie, różnie wyglądało. No, jeżeli to od Was zależy, no to tak jak mówię, no to łatwiej jest jeszcze zapanować, chociaż nad tym paziem mieczy nie jest tak łatwo, bo to jest impuls, tak? No i właśnie w jednej chwili można wszystko zburzyć. To, co się nad czymś można było pracować latami, a jedna chwila, jeden moment, jeden impuls i burzy wszystko. Tutaj Wasze środowisko, otoczenie, jest tutaj rydwan, więc myślę, że jest pewne, jaki cel chce osiągnąć, w którym kierunku chce jechać tym rydwanem, że będzie potrafiło się zintegrować. Więc ma tutaj, bardzo fajna jest tutaj ta energia tutaj kogoś z Waszego środowiska otoczenia, że będzie potrafił te swoje jakieś ciemne strony, tą ciemną stronę z tą jasną jakoś nad tym wszystkim po prostu zapanować i pójdzie ostro do przodu. Więc tutaj Wy tym bardziej no, musicie uważać na tego pazia mieczy.
Tak jak mówię, żebyście później czegoś nie żałowali. Natomiast trudnością jest wejście w maga, właśnie w uwierzenie w to, że tak naprawdę wszystko macie w sobie, wszystkie narzędzia i jesteście w stanie właśnie zapanować i realizować swoje marzenia, cele. I tutaj właśnie może Wam się wydawać, że nie macie tych kompetencji wszystkich, a tu się okazuje, że je macie, tak? I tu jest trudność z wejściem właśnie w tego maga. No to tak jak mówię, no tutaj na tego pazia bym bardzo, bardzo uważała i starała się właśnie, żeby nie wchodzić w tego pazia mieczy, tylko w tego maga, żeby uwierzyć w siebie i żeby wejść w tego maga. Tutaj co zrobić? Macie 8 mieczy, czyli właśnie jakieś takie myślenie, że nie możecie czegoś zrobić, że nie dacie rady. Więc to jest, myślę, że to tylko się dzieje w Waszym umyśle tak naprawdę, więc trzeba będzie po prostu wyjść z tej ósemki mieczy, żebyście po prostu nie krzywdzili się takim myśleniem, tak? Bo w taki sposób też, jeżeli chodzi o jakieś działania, no hamujecie się. Nie jesteście swojego całego potencjału w stanie wykorzystać. Więc tutaj namawiani jesteście, żeby wyjść właśnie z jakichś ograniczeń i po prostu wejść trzeba w energię tego maga. Tutaj jako wynik czy rada jest sąd, czyli też właśnie trzeba zwracać uwagę na to, co robicie, co mówicie, bo to może mieć później poważne konsekwencje, tak? I ta sprawiedliwość, która przyjdzie do Was, tak? No nie zawsze może się Wam po prostu podobać rozwiązanie, tak? Tej sprawiedliwości. Więc tutaj na to tym bardziej bym właśnie uważała, ponieważ to widać, że konsekwencje mogą być bardzo, bardzo poważne, tak? Więc no chyba najważniejsze w tym rozkładzie to jest to, żeby panować nad tym paziem mieczy. I jeżeli nie chcecie czegoś burzyć, a to wyburzycie, to się nad tym zastanówcie, żebyście czegoś nie żałowali.
A tak to widzę, że no, macie tutaj narzędzia wszystkie, macie tego maga, więc no, jesteście w stanie jakiś ten, jesteście tą energię właśnie jakby pokonać, jeżeli wyjdziecie z tych swoich ograniczeń myślowych, tak? I po prostu uruchomicie w sobie tego maga. Więc może to wszystko fajnie się zakończyć. Tak wygląda czytanie dla Panny na grudzień 2020 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!